Jak gra się w takim zespole pod tytułem Reprezentacja Polski?
Bardzo dobrze. Można powiedzieć, że bardzo łatwo nieraz, ponieważ ma się wspaniałych zawodników obok siebie. Nie, tak naprawdę no dzisiaj to były wielkie emocje, jeszcze teraz je czuję. Starałem się grać jak najlepiej. Nie wiem, no, najgorzej chyba to nie wypadło, ale tak pan zapytał, jak się gra. Myślę, że to jest największe wyróżnienie, jakie może być dla sportowca. Gra w kadrze, reprezentowanie całego narodu i jestem bardzo szczęśliwy. Mam nadzieję, że jeszcze będę mógł w kolejnych meczach też zagrać.
A czy miałeś już okazję przy tak wspaniałej i tak licznej publiczności w Polsce grać?
Chyba nie. Chyba nie. Tutaj naprawdę była wspaniała atmosfera. Ciężko mi teraz to opisać, bo <laughs> mam tysiąc myśli w głowie różnych i ciężko mi się w ogóle skupić na tych wszystkich teraz wywiadach. Nie, publiczność była naprawdę fantastyczna i to było chyba największe przeżycie w życiu.
Czy ta dobra gra, bo trzeba tak ocenić, twoja dzisiaj daje ci jakieś nadzieje na właśnie, na co?
Czy była taka dobra, to ja nie wiem. Początek był w miarę niezły, potem było na pewno słabiej. Za chwilę się pewnie dowiem w szatni albo jutro. No, będę walczył z całych sił. Mam nadzieję, że będę przekonywał trenera do siebie. To zależy tylko ode mnie, od mojej formy i to, jak będę się prezentował na boisku.
W niedzielę mecz przeciwko Tunezji, czyli mecz o pierwsze miejsce w grupie, mecz o pierwsze miejsce, żeby później było lepsze rozstawienie, mecz o to, żeby fani byli szczęśliwi z trzech zwycięstw Polski.
Na pewno będziemy chcieli to wygrać. Gramy u siebie, więc mamy taki obowiązek. Wyjdziemy jutro, zagramy na 100%, damy siebie wszystko i mam nadzieję, że uda się zająć to pierwsze miejsce.